Hej, cześć, witajcie ludzie, z tej strony Borsuk, a to jest no właśnie taki nietypowy odcinek, słuchajcie, dzisiaj e, widzicie coś nowego, e, dzisiaj gram sobie w taką fajną gierkę, którą zobaczyłem u Gimpera, nie ukrywam, tak, odgapiam od niego. E, <laughs> e, gierka nazywa się Adventure Capitalist i słuchajcie, no ona jest bardzo fajna, taka miła, sympatyczna, ona jest taka do klikania, słuchajcie. E, i na początek e, widzicie już, jaki ja jestem rozwinięty, ile mam trylion, to właściwie są biliony na polski, bo, jest, bo to jest w systemie amerykańskim czy angielskim, a w europejskim jest, wiecie, bilion po angielsku to miliard po polsku, oni nie mają miliardów, nie? I tak, i tak dalej. Okej, nieważne. Słuchajcie, widzicie, jestem już bardzo rozwinięty. Jaki ja mam chory przychód, nie? Tutaj. I słuchajcie, na początek wyjaśnię wam w ogóle, co, co tu się znajduje, tak? Tutaj mamy wszystkie nasze inwestycje, tak? Jakieś budki z lemoniadami, jakieś skle- kioski z tymi, z gazetami, czy tam coś, myjnie, pizzerie, czy tam sklep, czy ciastkarnie, znaczy te cukiernie i inne takie. No dobra, nieważne. Tutaj możemy je kupować pojedynczo, możemy zmieniać po dziesięć kupować, możemy po sto albo maksimum. A mogłem kliknąć, bym dostał więcej, nieważne. Słuchajcie. Teraz tak, tutaj mamy napisane, że jestem trilioner, czyli jestem bilionerem, tak? Ponieważ zarobiłem tutaj w tej sesji tyle. Nie wiem, czy to oni liczą to, czy to. No nieważne. Tutaj mamy wszystkie te mm, statystyki jakby. Tutaj mamy jeszcze coś takiego jak aniołowie, tak? Mamy to tutaj. Aniołów się zdobywa restartując grę, czyli, jak, czyli zaraz to zrobię i zrestartuję grę, znaczy żebym od nowa zaczął i wtedy dostanę pięćdziesięciu pięciu aniołów. I oni nam pomagają, możemy kupować upgrade'y menadżerów też, za, za to ja już tu tych poprzednich menadżerów kupiłem. I okej, co my tu jeszcze mamy? Mamy e, unlocks, czyli e, jeśli ileś posiadamy tych inwestycji, to nam się mamy różne premie, na przykład szybciej nam się zdobywają, tam jakieś e, no bonusy zawsze. Menadżerowie, no to już mówiłem, oni też nam dają różne bonusy ciekawe. E, inwestor, tak, to e, aha, jeszcze za każdego anioła dostajemy premię dwa procent. E, I tak, za nich też można różne rzeczy kupować. I jeszcze są upgrade'y. Upgrade'y za pieniądze lub aniołów, tak? Nie, tylko za, tutaj za pieniądze, tutaj za aniołów, a tutaj jest jeszcze coś takiego jak gold, czy możemy realne pieniądze wydać na to i sobie tam przyspieszyć rozwój, tak? No i tutaj też możemy wydać kasę prawdziwą, no ale ja tego nie polecam generalnie. Dobra, słuchajcie.
Więc nie wiem, wydajmy sobie na cokolwiek tutaj, na przykład... Yy, tak, i zaraz yy, resetujemy. Słuchajcie, zaczynamy od początku nową przygodę w świecie kapitalizmu, tak. I słuchajcie, zaczynamy, mamy na początek dwa dolary dziesięć centów, co już menadżera mogę kupić? A właśnie, mogę kupić tego, mogę kupić tych za aniołów, bo już mam aniołów. No to oczywiście ten. I słuchajcie, na początek sami musimy zbierać swój dochód, tak? Klikamy tutaj, zarabiamy, zarabiamy, dwa, e, e, sprzedajemy lemoniadę, kupujemy więcej stoisk, zarabiamy, zarabiamy jeszcze więcej, prawda? Tutaj e, Janusz Korwin Mikke, prawda, e, swoją e, ten e, politykę kapitalizmu, wolny, wolny rynek, prawda, bogacimy się, mnóstwo hajsu, tak jest. Zarabiamy już sto dolarów za jedno kliknięcie, jeszcze więcej. O, tak, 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 tak. Pięknie, pięknie. Teraz jeszcze gazety kupmy. I zarabiamy, zarabiamy, zarabiamy. Tak jest, tak jest. Więcej tego. Więcej gazet, więcej, więcej, więcej gazet. Tak, możemy sobie już kupić menadżera, tak? Menadżera tego podstawowego, który będzie nam zbierał dochód. Proszę bardzo, patrzcie, jak on nam pięknie dochód zbiera. Bęk, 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 ulepszamy, ulepszamy. Kupujemy coraz więcej stoisk, bogacimy się cały czas. To jest oczywiście coraz droższe, ale, ale, o, zapomniałem kliknąć, ale jakże opłacalne. Mm. Tak, zyskujemy premię, zaraz kupimy sobie doradcę kolejnego. Tak, sprzedajemy te przysłowiowe paróweczki, prawda? Potem zatrudniamy kolesia, żeby nam gotowo, smażył te paróweczki. Tak, rozwijamy się, nie płacimy zusu ani innych złych rzeczy. Kupu-, kupujemy teraz myjnię, proszę bardzo. Zarabiamy olbrzymie dochody, bogacimy się, jesteśmy inwestorami. Kupujemy menadżera już od, od gazet, żeby nam tutaj ogarniał. No i lecimy, rozwijamy się. Tutaj kupmy więcej tego. E, tak, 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 więcej, więcej, więcej. O, pięknie. I stać nas na pierwszy upgrade. Co to jest? Nie. What? A, to... Ło, ile ja mam już hajsu. Pięknie, zwiększamy sobie dochód. I mogę zatrudnić menadżera od myjni, tak, jak <laughs> mogliście zobaczyć, jak ktoś oglądał Breaking Bad. E, w ogóle polecam ten serial. E, był Heisenberg, a właściwie Heisenberg. <laughs> E, tak, uruchommy pizzerię, patrzcie, jak, no, jaki to jest chory dochód. Bęk, bęk, kupujemy, kupujemy, inwestujemy pieniążki. Wolny rynek się rozkwita, prawda? Nie tolerujemy tu socjalizmu, y, innych złych rzeczy.
którzy, i komunizmu, bo oni by, socjaliści, tylko chcieli nam odebrać nasze pieniądze. Mm, tak, e, pamiętajcie, zawsze się tro, trochę gwałci e, i, <laughs> i za Hitlera były niższe podatki, o tym też warto pamiętać. E, tak, oczywiście się śmieję, oczywiście, mm, oczywiście, natomiast e, jak możecie zobacz-, zauważyć, e, strasznie szybko się bogacimy na samym początku. E, tak, poku-, e, coraz e, sami, prawda, teraz prowadzimy pizzerię, ale tutaj już mamy menadżerów od, od reszty rzeczy, którzy nam zwiększają dochód, tak jest. A kupmy już sklep, e, znaczy te ciastka. Proszę bardzo. Jeszcze teraz mam ten chory przychód od tych aniołów, prawda? Mm, ileś tam procent nam, nam to daje. Pięknie, pięknie. No gra jest, słuchajcie, no to jeszcze ta muzyczka w tle, no to jest po prostu cudowne. <laughs> Tutaj mo- możemy zobaczyć, jak wyglądamy. Jestem milionerem już. Yy, tak wygląda. Mamy worki z hajsem, tu można muzyczkę wyłączyć i wtedy jest yy, smutno. I okazuje się, że urząd skarbowy się dowiedział o naszym procederze i nas zamyka w więzieniu. Ale spokojnie, wypłacamy się, płacimy kaucję, jest wszystko w porządku, pięknie. Tak, mamy mnóstwo hajsu już. Strasznie szybko się bogacimy. Kupmy kolejnego menadżera od pizzy. Teraz będą nam pizzę rozwozić. Widzicie, samo już to idzie. Kolejny upgrade. Profit z y, tych. O matko, z, z budek z tymi, z gazetami, czy z czym, czy coś takiego. A kupmy pierwszą restaurację. Tak jest, to już półtorej minuty ponad. Ale, ale, dochód nam idzie. Słuchajcie, teraz, o nie to. Teraz, czego jeszcze nigdy, nigdy nie widziałem, zobacz, nie to, kurde. Kupię sobie menadżera tego, tego. On nam coś odblokowuje. Z jednego anioła. Zobaczmy. O! Nie, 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 jeszcze nie. Co to jest? Co, co, co ja kupiłem? Halo? Ale, what? Ale że, że co? <laughs> Chwila, bo ja tu czegoś nie rozumiem. On nam coś odblok... On nam coś... Nieważne. Dobra, to kupmy jeszcze Rockefellera. Znaczy nie, nie, nie opłaca się, bo on tę kompanię olejową, tak? A na to jeszcze za wcześnie.
Hmm. Ale sklep z tymi, z donutami, tak, tak to się mówi, możemy już kupić. Okej, okej, zwiększmy tu dochód ten podstawowy. No i tak, no i gierka tak mija, słuchajcie, to jest... Yy, zachęcam wam do, do pobrania sobie tej gry, ona jest darmowa, można ją na Steamie pobrać. Nie będę żadnego linka dawał, bo to przecież wystar- sobie znajdziecie bez problemu. Tak, i kupuję już więcej restauracji. No, słuchajcie, jeszcze... Yy, tak, jeszcze tutaj nam nic nie... Nie, dodał nam chyba worki z hajsem. Czy coś. Yy, dobra. Czy ja mam menadżera od... Yy, tak, yy, jeszcze nie mam od restauracji moich. Tak, i patrzcie, jakie chore przychody tu można zarabiać. To jest niesamowite. I tak, i poniekąd, znaczy ta gra, wiecie, tutaj są jakieś aniołki, jakieś te inne rzeczy, ale poniekąd ta gra, yy, o, zwiększymy sobie profit, poniekąd ta gra jest oparta na faktach, <laughs> znaczy się faktycznie, jak to się mówi, od pucybuta do milionera. Przecież najwięksi Rockefellerowie i inni tacy zaczynali jako sprzedając właśnie lemoniadę, czy tam te przysłowiowe paróweczki. <laughs> A potem się rozwijali coraz bardziej, coraz bardziej, coraz bardziej i, i potem mieli mnóstwo hajsu i na nim spali i go jedli kanapki z hajsem na przykład. Mm, więc tak, tak, gierka sobie mija. Mm, słuchajcie, no cóż mam więcej do dodania? Myślę, że to by było na tyle, e, przynajmniej na razie. E, O, dostaniemy dochód naszych... Oho, ho, pięknie. I dajmy sobie jakiegoś upgrade'a, bang. A nie, już drugiego nie mogę. <laughs> Mam menadżera. A kupię. Tak, wiem, że mógłbym ręcznie teraz klikać, ale... Aha, jestem bogaty. <laughs> Piękne. Piękne, piękne, piękne. No i słuchajcie, no. Nie wiem, do czego to służy. Jeśli wiecie, to możecie mi napisać. Ja sobie przełączam. I tak, tak. O, ile mogę kupić tego, masakra. Tak, jednak te aniołki sporo dają przychodu, bo za pierwszym razem się tak szybko nie rozwijałem, muszę wam się przyznać. No i słuchajcie, słuchajcie, to by było na tyle. Już mówię to chyba trzeci raz.
Obadajcie sobie tą gierkę, polecam. Piotr Fronczewski, Janusz Korwin Mikke. I, i tak, tak, tak. Jak to się mówi, nie bądźcie socjalistami, bo, bo, bo po co? Bo, bo co, bo proletariat robotniczy nie ma takich rzeczy, takich o, jest, tylko państwowe są lemoniady i, i, i tak. <laughs> Dobra, już gadam głupoty oczywiście. Jeśli chcecie, żebym dalej nagrywał tą gierkę, nie wiem, coś jakieś tam, jak już będę super ultra bogaty, a kupmy hokej, team hokejowy. To już trwa, trwa oczywiście długo. Dałem większy profit z tego. Proszę bardzo. Jeśli chcecie, żebym nagrywał te, nagrał jeszcze jakiś odcinek z, z, z Adventure Capitalist, to zostawcie łapkę w górę. I tak, to było na tyle. Na razie, cześć!